Jak przygotowałam wybieg dla mojego psa. Może ten wybieg nie był bardzo fajny, ponieważ mój pies nie jest zaszczepiony na wszystkie choroby yy, i nie może wychodzić na dwór, dlatego no, musiało być na balkonie. Posprzątałam cały balkon, dałam legowisko i matę do siusiania. Legowisko odłożyłam i dałam koc, bo legowisko było jeszcze mokre. Dałam zabawki. Kot już od razu musiał być. Wzięłam jeszcze więcej zabawek, bo wszystkie zabawki były rozrzucone po całym domu. Cody już zaczął mnie gryźć i chciał się bawić. Wzięłam miskę. Nasza miska jest bardzo fajna, bo jest i woda, a pod spodem jest karma. Cody już chciał wejść, ale nie zauważył drzwi i nie wiedział, jak wejść. Dałam kolejny koc i gryzaki. Dałam Cody'emu karmę. Była bardzo ładna pogoda. Wzięłam y, chusteczki, bo Cody na pewno by za chwilę no, coś zrobił. Ubrałam się, bo była bardzo ładna pogoda, ale było dość zimno. Cody już się świetnie bawił. I przepraszam też za różne dziwne dźwięki, które występują w filmach, ale nie mam na tym kontroli, bo czasami po prostu es em esy przychodzą, a ja nie wiem kiedy. Pobawiłam się z Codim. Zostawcie subskrypcję i pa!